Dzień dobry, miło mi gościć w Państwa domach. Zapraszam do wspomnień.
Archiwizje to nasza podróż w przeszłość, do której staramy się Państwa zaprosić. Nasi archiwiści wyciągnęli materiały sprzed 31 lat. Są to najodleglejsze materiały, które dzisiaj Państwu pokazujemy. Są jeszcze starsze, ale czy uda nam się je Państwu pokazać? Zobaczymy. A dziś udajemy się do szkoły podstawowej nr 5, gdzie 31 lat temu najmłodsi uczniowie zostali częścią społeczności szkolnej.
Wiemy, że jakość techniczna tego nagrania jest bardzo słaba. Jednak nasi koledzy rozpoznali kilka twarzy z tamtego okresu. Może i Państwo rozpoznają siebie, bylibyśmy wdzięczni za informację. To by nas zmobilizowało do poszukiwań dalszych nagrań z dziećmi z tamtego okresu. A teraz już pasowanie na ucznia z 1993 roku. Popatrzmy.
Ja natomiast Państwa zapraszam na reportaż zrealizowany w Szkole Podstawowej nr 5 w Szczecinku. Niedawno odbyła się tam bardzo, bardzo miła uroczystość. Pasowanie najmłodszych uczniów tej szkoły, jeszcze nie uczniów, kandydatów do tej społeczności szkoły numer 5. Byliśmy tam z naszymi kamerami, tym bardziej, że za parę dni jakże szczególne święto, Dzień Edukacji Narodowej, kiedyś to się nazywało Dzień Nauczyciela, 14. Ci, którzy pokazują nam te pierwsze litery, ci, którzy stawiali nas do kąta, no obchodzą jak co roku swoje święto. I przy tej okazji, proszę Państwa, wszystkim nauczycielom i ze szkoły numer 5, i ze szkoły numer 7, i ze szkoły numer 2, 1, wszystkim nauczycielom Szczecinka dedykujemy nasze najlepsze życzenia. Oby portfel nauczyciela, od tego zacznę, no nigdy nie był pusty. To jest chyba najważniejsze takie przesłanie, żeby nauczyciel właśnie był właściwie nagradzany. Życzymy uśmiechów nauczycielom, bo wiemy, ileż to problemów jest tych wychowawczych w szkołach. I w ogóle, kochani pedagodzy, wszystkiego najlepszego. A Państwa zapraszamy do szkoły numer 5 na pasowanie uczni.
Dzień dobry Państwu, ze Szkoły Podstawowej nr 5. Witam Państwa Karina Wrońska. Dzisiaj jest bardzo uroczysty dzień, odbywa się ślubowanie uczniów pierwszych klas. Jest to naprawdę duże przeżycie dla pierwszaków. Jest pierwszaków 127 uczniów podzielonych na 4 klasy. Są bardzo dobrze przygotowani przez ich nauczycieli.
Na pewno się trochę denerwują. Zebrało się dużo delegatów z klas starszych, również jest dużo zaproszonych gości. W nich na przykład dyrektor zakładu budżetowego magister Szybisty, również przedstawiciele delegacji w Szczecinku, jest również pani dyrektor. Jest na pewno dużo przeżycie dla maluchów. Buzie są uśmiechnięte, na pewno bardzo dobrze się czują w szkole. Się pierwszaka, jak mu się podoba w szkole? Jak ci się podoba w szkole? Czy się nie denerwujesz? Czy to takie wielkie przeżycie?
Nie.
Podoba ci się w szkole?
Tak.
Jest bardzo miło.
Tak.
Jak pani wychowawczynia dobra jest?
Tak.
Nie denerwujesz się?
Nie.
Jak widać, maluchy są uśmiechnięte, wcale się nie denerwują, opiekują się nimi wspaniali wychowawcy, mają wieloletni staż w pracy. A teraz rozpoczyna się właśnie uroczystość. Mówiła dla Państwa uczennica szkoły numer 5, Karina Wrońska.
Proszę baczność. Święta szkolne prowadzić. Do hymnu szkolnego.
Jeziora waśni srebrzysta i piastowski stary szumi dom. W pięknym mieście przy małej.
Po hymnie. Spocznij.
Szanowni kapitana Zdzisława Dworzańskiego, przewodniczącego Rady Szkoły Dariusza Krzysztofowicza, rodziców, nauczycieli, koleżanki i kolegów z klas starszych, a szczególnie serdecznie witam tych, dzięki którym spotykamy się w pięknie odnowionej sali gimnastycznej. To dzięki wysiłkowi wielu osób i pomocy finansowej różnych instytucji wygląda ona tak okazale.
Pana Zdzisława Dworzyńskiego.
Pana Dariusza Krzysztofowicza. Nie ma dzisiaj obecnych wszystkich osób, które aktywnie przyczyniły się do odnowienia naszej sali. Związane jest to z obowiązkami służbowymi. Dlatego w imieniu uczniów oraz rodziców i nauczycieli naszej szkoły zostaną przesłane dyplomy podziękowania na ręce w zakładach po powrocie. Zostałam również upoważniona przez pana burmistrza miasta Szczecinka, pana magistra inżyniera Tomasza Golińskiego, o przekazanie najserdeczniejszych życzeń sukcesów, szczególnie dla tych, którzy dzisiaj zostaną pasowani na pierwszego klasistę, ponieważ o godzinie 9 zaczyna się zarząd miasta, na którym pan burmistrz musi być obecny, w związku z tym brak jego osoby na dzisiejszej naszej uroczystości. Dziękuję.
Drodzy mali przyjaciele, od 1 września tworzycie wraz z nami wielką szkolną rodzinę. Wiecie na pewno, że w rodzinie każdy prócz praw ma także i obowiązki, które powinien solidnie wypełnić. Obowiązkiem jest pilna nauka. Do niej wdrożą was rodzice i nauczyciele. Mały kolego i koleżanko, pamiętajcie, jesteśmy waszymi starszymi kolegami, którzy służyć wam będą pomocą, gdy szkolne życie okaże się trudne. Uśmiechajcie się, bo wszyscy cieszymy się, że powiększyła się nasza szkolna rodzina. Życzymy wam szóstek i wzorowego zachowania na pierwszym i kolejnych świadectwach, które otrzymacie w murach Szkoły Podstawowej nr 5. Powodzenia!
Przedstawiciele klas pierwszych do ślubowania wystąpią.
Przyrzekam uczyć się pilnie, szanować wszystkich, którzy pracują w tej szkole po to, aby nam było w niej dobrze. Będę się starał być dobrym kolegą. Będę przyjacielem zwierząt i roślin. Chcę swoją nauką i zachowaniem sprawić radość rodzicom, nauczycielom oraz godnie reprezentować dobre imię naszej szkoły. Ślubujemy!
Po ślubowaniu.
Proszę panią dyrektor o dokonanie aktu pasowania.
Dziś już dojechaliśmy do stacji końcowej. W kolejną podróż wyruszymy w piątek. A ja zapraszam Państwa na magazyn telewizji lokalnych i regionalnych oraz na naszą stronę www.tvzachod.pl i na naszego Facebooka. Do zobaczenia.